Jaho, Isayuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie bardzo, gramy dalej w Stray. I tak nadrobiłam tu wszystko, żebyśmy mieli ładniej wszystko i pełne tutaj sprawdzanie danych. Tak, przyznaję, przeszłam grę od początku, żebyśmy my tu mieli pełny pasek. Przybysz z kanałów, nie widzieliśmy się, nie, nie, nie widzieliśmy żadnego z was od wieków. To ty skontaktowałeś się z nami wcześniej, mały nieznajomy? Nieznajomy Zbaltazar czeka na ciebie. Właśnie medytuje na szczycie wioski. Tada! U, zakaz, zakaz. No Zurkson! Mam nadzieję, że Zurki zrozumieją. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Mrowioska! A my potrzebujemy się dostać jeszcze wyżej. O, co oni tam robią? Ta maszyna. Używał takiej naukowiec, któremu asystowałem. Był chory, to była jego ostatnia nadzieja. Wszedł do jej wnętrza. Ale nie byłem tam z nim, był sam. Co robił? Przesłał swoją świadomość do komputera i od tego momentu nic nie było jak wcześniej. Podczas przesłania danych coś poszło nie tak. Utknął na setki lat. Aż, aż pojawił się mały kot. <gasps> O nie, czyżby to on? To on. Czy więc to byłem ja? Ja, ja byłem tym naukowcem. Byłem kiedyś człowiekiem. Ja potrzebuję chwilę. Ojoj. O, duże wspomnienie nam się odzyskało tutaj. Wybacz, ja... Daj mi chwilę, nie chcę teraz rozmawiać. O! Rzuciliśmy komuś farbę. Rozumiem, czyli na razie nie ma co rozmawiać nawet, tak? O. Szuru, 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 szuru. Okej. Na górę.
O ja! Naprawdę ubrudził się farbą. O jak fajno. A myślałam, że mogę się tu położyć, ale nie. To sorry trochę, ale ładnie ci w takim kolorowym. O, gadają madżonga. Błyskawiczne zejście na dół. Co tu u was słychać? Muszę i tak poczekać, aż nasz robocik będzie miał... Miał. O, na razie nie mogę nic z nimi zrobić. A się patrzą fajnie na nas. O! O, tu będzie można zbierać kwiaty, jak się obudzimy. Dobra, chodźmy na razie na górę. Może do podejścia do ba- z Baltazara nam się kot. Nie kot, tylko nasz ten latający Bibi. Wiecie, obudzi. Wow, wysoki był ten. Sorry. No tak wyszło. O, tu jeszcze coś jest. O, kolega to chyba śpi. Dururururururururu. A tu co? Też coś, ale nie zbadamy tego na razie. O, siemka. O, o, jakie mile. O. Dzień dobry. O czym jeszcze zapomniałem? Musiałem mieć rodziców, jakichś przyjaciół. Co się stało ze wszystkimi? Chciałem otworzyć miasto, ale czy został tam w ogóle ktoś do ocalenia? Nie wiem, a możemy już rozmawiać z innymi? Chyba jeszcze nie, tak? Nie. Okej. O! Nie będziemy cię naciskać. Baltazar? Tak medytuje? Mm. Co to takiego? Uło. Hej, nie wiesz, że nie należy przerywać transcendentalnej medytacji? Och, to byłeś ty. Byłeś wraz z Momo, gdy otrzymaliśmy meldunek. Miło cię wreszcie spotkać, mały nieznajomy. Momo i Doc są ci znani, więc wiesz już o nieznajomych. Brakuje mi ich. Myśl o nich... Myśli o nich przynoszą mi ukojenie. Momo został w slumsach i słyszałem, że to dzięki tobie znalazł się Doc. No a Clementine...
Jest teraz w śródmieście. Jeśli chcesz wydostać się na zewnątrz, potrzebujesz jej pomocy. Chodzą słuchy, że planowała opuścić miasto. Proszę, to dla ciebie. Zapisałem jej adres na odwrocie zdjęcia. Jakie ładne zdjęcie! I adres. Z kim ona ma to zdjęcie zrobione? Z nim? Z nim. Aby dostać się do śródmiasta, musisz wspiąć się na szczyt naszej małej wioski. Dla kogoś równie zwinnego jak ty nie będzie to chyba żaden problem. Jeśli uda ci się wydostać na zewnątrz, będziesz pierwszym, który tego dokona. Życzyłbym ci szczęścia, ale nie potrzebujesz go, wierzę w ciebie. Wybacz, że zniknąłem wcześniej. Jestem człowiekiem, prawdopodobnie ostatnim człowiekiem na świecie, a tylko spójrz, co ze mnie zostało. Wróciło do mnie tak wiele wspomnień i jak wiele zapomniałem. Może jeśli odnajdziemy Clementine, zdołamy przywrócić moje wspomnienia i znaleźć ci drogę do domu. Możemy wrócić na dół i spróbować dowiedzieć się czegoś więcej od towarzyszy lub iść dalej naprzód do śródmiasta. A niekoniecznie. Idziemy dalej. Uuu, ile minek. Ile serduszków! Serduszków jak mrówków. Tu jest o, ten obraz. Hmm. Tamtędy na górę. Najpierw tu sobie pozwiedzamy. Niko. Nazywają mnie blaszanym kucharzem, bo specjalizuję się w upcyklingu resztek. Dzisiejsze danie to ramen czterdzieści pięć wraz z moim sekretnym składnikiem. Ramion! No, to jedzenie jest naprawdę paskudne, ale nic innego tu nie ma. Będę musiał odkręcić przedni panel, jeśli będę dalej jadł te śmieci. Na, zmienić go na większy przedni panel, mówisz? Miau. O. Drap, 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 drap. Okej. Tu podrapane to nasze. Ładnie tu. O! Tu też są kwiaty, czekajcie. Tak jest, da się przejść. A dziękuję bardzo. To najpierw pójdziemy na dół. Pozwiedzamy co na dole. Później pójdziemy wyżej. Ile pięter? O, a to jest w ogóle jakieś inne miejsce. Nawet działa. Możemy tu iść spać. To jest jakaś taka prywatna, prywatna sypialnia dla nas tutaj coś? Tak jakby? Ojo. A Rudzik poszedł spać. Ale nie śpimy dzisiaj. Mhm. Dzisiaj zwiedzamy okolice tutaj.
Och, witaj! Od dawna nie mieliśmy tu żadnych gości, z wyjątkiem tych przeklętych zurków, ma się rozumieć. Wyobraź sobie, co by było, gdybyśmy mogli wykorzystać ich moc. Mogłyby biegać w kółkach czy czymś podobnym, co za zmarnowany potencjał. Ability. Jak dorosnę, chcę być zupełnie jak ciocia Clementine. Chcę eksplorować tak jak ona, ale dorośli zabronili nam opuszczać mrowioskę. A, czyli tu są też dzieci roboty. Co prawda nie wygląda na jakoś super małego, ale wciąż. Elektryczne zurki wszędzie. Coś mu się bardzo mocno śpi. Śni. Śpi. Też. Ten język. Towarzysze sami go opracowali. To imponujące. Pamiętam, jak miało to miejsce. Byłem wtedy w sieci. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale w pewnym momencie komunikacja zaczęła być przekształcana na te symbole. Tak długo byłem uwięziony samotnie we wnętrzu komputera. Przetłumaczyłem więc każde słowo i każdy symbol, aż w końcu byłem w stanie wszystko zrozumieć. Teraz, gdy jestem wolny i rozumiem ich mowę, jestem ciekaw, co mają do powiedzenia. Ja też. I możemy się ucieszyć teraz z faktu, że tu mam już wszystko zebrane. dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć wygranych gier do sześciu. Nie mów nikomu, ale tak naprawdę zaprogramowano mnie do wygrywania w tej grze. Ja chciałam... Ojoj, tu też jest huśtawka. A nie, to lampa. O, nie mogę... Przepraszam, a chciałam też tego drugiego spotkać, ale się nie chciał dać. Uwielbiam zapach świeżej farby. Przypomina mi o... O, chwila, w ogóle nic nie czuję, jakie to smutne. O, nie płacz. May twierdzi, że przechodzi fazę dekonstruktywizmu. Na pewno zostanie wielką artystką. Gdyby tylko mogła ćwiczyć gdzie indziej. <laughs> To chyba nie pomogło to, że rozlaliśmy na niego farbę. Czy wiesz, że istnieje ponad dziewięćset odcieni białej farby? Nie mów tego nikomu, ale opracowuję mój własny odcień farby. Nazywam go śmieciowy brąz. Okej. O, o, może tu możemy wejść. Da się, to pewnie po kwiatka. Ktoś musi gdzieś tu czekać na te kwiatki, może wyżej. Fioletowy, dobra.
Z gościem tam wyżej nie rozmawialiśmy. A my zjechaliśmy, aha, bo my zjechaliśmy tam. Okej, dobra. Jeszcze tam wrócimy. Na razie zrobimy, zrobimy wszystko na dole. Tam były jakieś kwiaty jeszcze. A nie, tu nikogo już nie ma. To byli pierwsi. To nic, to zjedziemy na dół. A jak wrócimy, to może do tego momentu skończą zbierać. Przepraszam. Nie chciałem. Aż tak. No jak zwykle mamy sporo do powiedzenia. Tak jest. Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne. Dawno temu byłem robotem hotelowym, ale przekwalifikowałem się na poszukiwanie skarbów. Nie daj się zwieść, to tylko taki, tak brzmi. Bywa, że jest ciężko i brutalnie. Spójrz tylko na tę rękę, którą znalazłem. Biedaczysko, niech spoczywa w pokoju. Gdzie masz? Ojej, rzeczywiście ma tu rękę i kota, i, i puszkę jakąś, i butelki. O, bidoki. No ale co poradzimy? Na razie nic. Próbujemy się sami wydostać i to już jest niezły wyczyn tak naprawdę do zrobienia. Okej, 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 jeszcze tu. Jump, jump, jump. Jeszcze zbieraj. Może już kończą? <laughs> Wrócimy za chwilę. Popsuliśmy im. Bardziej niespecjalnie niż specjalnie. Pogadamy z kolegą tutaj. Gorący szum spadających śmieci, lśniące wodospady, żadnych zagrożeń. To wspaniałe miejsce do pracy nad moją poezją. Proszę, posłuchaj. Wielki betonie, jesteś mi łonem. Czy schronisz mnie także wtedy, gdy skonam? Czy to aby niezbyt ponure? To jest na tyle ponure, na ile trzeba, mój drogi. Idealnie ponure. Ciekawa jestem, czemu tam tak odstaje ta deska tak daleko, taka fioletowa, żeby sobie popatrzeć na świat. Możemy się co prawda przyglądać, ale tam jest coś zamknięte, tam przyszliśmy. Tam sobie chłopaki szukają śmieci. Tu popsuliśmy i czekamy, aż chłopaki skończą. No trochę nasza wina. Trochę. Hmm. No dobra, pójdziemy na razie jeszcze na górę. Zanim poznamy tego ostatniego.
Odnajdźcie, nie, odnajdź Clementine. Mam nadzieję, że nic się jej nie stało. Dostań się na szczyt naszej wioski i odnajdź ścieżkę prowadzącą do śródmiasta. Co teraz? Nie interesują mnie dobra materialne. O. Hmm. Restauracja. Wrócimy do niej później. Pójdziemy jeszcze troszkę wyżej. Tędy chyba się da właśnie. Ta poduszka czarna. Aha, bo to jest nasza ta. Nie, to nie. To nie to. Ha. Ciekawe, że można w takie miejsca przejść. Oj. O! Coś czuję, że już wiemy, co będziemy robić z kwiatami. Ktoś tu lubi kwiaty. Hej, koleżko, jak się masz? Wiesz, że ciocia Clementine nauczyła nas hodować specjalne rośliny, które potrafią przetrwać bez światła słonecznego? Mam ogromną kolekcję. Chcesz zobaczyć? Wciąż brakuje mi jednak kilku kolorów. Szukam wciąż żółtej rośliny, czerwonej, no i ma się rozumieć fioletowej. Mamy je wszystkie! Gdyby tylko ktoś mały i zwinny mógł je dla mnie zdobyć. Uwielbiam ten kolor, dzięki koleżko. One się pojawiają tu w doniczce pode mną? Możesz mi przynieść resztę, proszę? Och, słyszałam, że to rzadka roślina. Wielkie dzięki. O, tam się pojawiło. Gdzie się pojawił ostatnim? Jeszcze czerwony. Jest, pojawił się. O, wow, ale cudo, dziękuję. Udało ci się wszystkie znaleźć. Bardzo ci dziękuję. W nagrodę mam dla ciebie moją odznakę. O! Zdobyto nowy przedmiot, odznaka roślinna. Wygląda rewelacyjnie. Uważaj na siebie, przyjacielu. U, zaskoczona. Jest fioletowy i czerwony i biały. Jak fajnie. Puf, nudzę się. Ciocia Clementine prowadziła tu kiedyś zajęcia. Nauczyła nas mnóstwa ekstra rzeczy. Bo nas nie widzi? No, już miałam pytać, czy zamierza tak na nas nie reagować. Okej, zanim pójdziemy na górę. Chłopaki od gry już, już zebrali może swoją grę. O, stąd widać żółte i fioletowe kwiaty. Tak to sobie wymyślili. O, tu też kolega pracuje, ale... Czy można do niego zejść? Jakoś? Chyba nie bardzo, bo tam co prawda jest bambus, ale nie ma nigdzie wiaderka, które by mnie opuściło na jego wysokość. O, szkoda.
Nie widzę drogi do niego. O! A szkoda. Bo byśmy się zdecydowanie przeszli. O! Można zejść z drugiej strony. Okej, wstali już. Może, może, może uda nam się raz. No. O, jest. Statystycznie powinienem był wygrać co najmniej osiem razy. <laughs> No. Statystyka bywa wredna. Tu, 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 tu. Teoretycznie w totolotka jest y, pięćdziesiąt procent szansy. Wiecie, albo się wygra, albo się nie wygra. Idziemy na górę. Siema. Fajnie, że kwiatki nam wyszły. Tam nie ma. No tak? Okej. O nie. Idę za rurami. Okej. Czyli do góry. O, ale to już trochę straszne na tej wysokości. Okej. To może to już wszystko w tym miasteczku. Znaleźliśmy tu wszystko, więc mam nadzieję, że też całą resztę też. Także tu się pewnie zacznie nowy rozdział, także dziękuję za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia. I trzymajcie się wszyscy ciepło. Yahoo!